Krzysztof Skwarczyński, witam serdecznie w Iron Vlogu, czyli w kolejnym ironicznym przeglądzie najważniejszych wydarzeń z minionego tygodnia. Mam nadzieję, że nie słyszycie żadnych dźwięków w tle, no ale akurat ludzie, którzy mieszkają nad moim studiem nagraniowym, wymyślili sobie, żeby właśnie teraz, kiedy to nagrywam, czyli o godzinie 24 z soboty na niedzielę, zrobić sobie dosyć głośną libację alkoholową. Więc pozdrawiam sąsiadów i mam nadzieję, że nie będę im tej libacji zagłuszał. Górole otwierają swoje biznesy. Górolscy biznesmeni mają dość zbójeckich działań Wateuska i jego zbójeckiej bandy i będą otwierać swoje hotele, restauracje i biznesy. Hej! Dobra, przepraszam za ten pseudogóralski akcent. No ale oczywiście chodzi o akcję góralskie veto. No po prostu górale mają dość tych wszystkich obostrzeń, znaczy obostrzeń, no mają dość po prostu tego, że rząd, <laughs> że zacytuję klasyka, rżnie głupa. No i postanowili się zbuntować i będą teraz otwierać swoje hotele, restauracje i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wynika to z tego, że jak się rząd za coś bierze, to zawsze jakby, znaczy może nie zawsze, ale zazwyczaj to nie wyjdzie to rządowi. No, ponieważ ostatnio jest coraz więcej wyroków sądowych, z których wynika, że działania władzy są nielegalne. No i był wyrok właśnie dotyczący też również obostrzeń i też sąd orzekł, że te obostrzenia są nielegalne, więc górale no, idą za tym właśnie wyrokiem. No nie tylko górale, zresztą już wszyscy mają dość, otwierają się, ale oczywiście górale to jakby zaczęli i najbardziej rozpromowali. No i to jest bardzo piękne, bo to jest powrót do korzeni niepodległości Polski, ponieważ przypomnę albo poinformuję, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, że przecież zanim, znaczy Polska odzyskała niepodległość, no pytanie, kiedy Polska odzyskała niepodległość, ale przyjęła się ta data 11 listopada 1918 roku, chociaż deklaracja niepodległości była ogłoszona wcześniej, ale przed tą datą 11 listopada 1918 roku, prawie miesiąc wcześniej, przypomnę czy poinformuję, że przecież powstała Rzeczpospolita Zakopiańska, czyli taki właśnie twór gdzieś tam na terenie Zakopanego, twór polityczny, który no właśnie, to była pierwsza właśnie taka niepodległa Polska, znaczy, no nie pierwsza, bo to było 13 października Rada Regencyjna Niepodległość Polski ogłosiła 7 października, no ale jest to piękny jakby powrót do tych historycznych korzeni. Oczywiście w międzyczasie, żeby jakby załagodzić ten spór i powstrzymać górali przed właśnie tymi niecnymi, nielegalnymi działaniami, to znaczy legalnymi, no, wychodzi na to, że jednak legalnymi, no, rząd obiecał wsparcie, ogromne wsparcie w wysokości miliarda złotych dla gmin górskich. Tych gmin jest w kraju bodajże około 200, czyli to wychodzi jakieś średnio 5 milionów na gminę i to ma być do podziału na przedsiębiorców, którzy są w tej gminie, czyli rząd zaproponował tyle co nic. No i zaproponował to tylko gminom górskim, a przypomnę, że do weta dołączają się też inne gminy, nie górskie, morskie, miejskie i tak dalej, i tak dalej. Różni przedsiębiorcy się do tego dołączają. No w związku z tym jakby rząd zmienił narrację i teraz zdaje się, że planuje wypowiedzieć misję pokojową przedsiębiorcom. No cóż, ja tylko przypomnę, znaczy tak, bo wygląda na to, że tworzy nam się jakby polskie państwo podziemne, więc ja tylko chcę przypomnieć kochanemu rządowi, że z polskim państwem podziemnym jeszcze nikt nie wygrał, a wielu próbowało. Ktoś powie, że to jest nieodpowiedzialne ze strony górali. Nie, nieodpowiedzialne to jest działanie rządu. Restauratorzy, barmani, hotelarze, różne branże były cierpliwe. Były bardzo cierpliwe, rząd ogłaszał pewne tam poziomy obostrzeń w zależności od ilości zakażeń, no więc przedsiębiorcy jakby tam przestrzegali tych obostrzeń, mówili tak, czekamy, dobra, czekamy, czekamy. Ilość zakażeń spadła, no i co, rząd poluzował obostrzenia? Nie, przedłużył. No i tak jest cały czas, od samego początku, to samo było właśnie na samym początku. Przypomnę, że przecież pan minister już były Szumowski obiecywał, znaczy tam obiecywał, nie obiecywał, tylko po prostu się nabijał, znaczy tam różne rzeczy obiecywał, ale przypomnę, że na samym początku nabijał się z ludzi, którzy nosili maseczki. Mówił, że maseczki nic nie dają, nie pomagają, nie wiadomo dlaczego ludzie je noszą, a kilka dni później nakazał noszenie maseczek. No. Więc jeśli ktoś tu działa nieodpowiedzialnie, to raczej rząd, tak? Tutaj o, sprawa chociażby sprzed kilku dni. Już tam nie będę wspominał tych zamknięć do lasów, tych jakichś tam nieudanych akcji przywożenia jakimiś wielkimi samolotami gdzieś tam z Chin czegoś, co się do niczego nie nadawało, tych jakichś tam respiratorów czy inspiratorów, które niby miały być kupione, nie były kupione, a pieniądze poszły i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nie będę przypominał, no właśnie przypomniałem. Sprawa sprzed kilku dni, pani Emilewicz, Jadwiga Emilewicz, chociaż moim zdaniem powinno być po prostu Jadwiga E. No, tak też popierała rząd i mówiła, że trzeba przestrzegać obostrzeń. No i sobie pojechała z rodziną na narty. No.
Więc politycy PiS-u powiedzieli, że o, właśnie, kolejny przykład politycy PiS-u, przecież pan marszałek Terlecki, czy jak on się tam nazywa, no, mówił, że nie zamkną stoków, no więc właściciele stoków się przygotowali na przybycie turystów, no i rząd <laughs> zamknął stoki. No ale nie dla wszystkich, bo właśnie tak jak powiedziałem, pani Emilewicz sobie pojechała na narty z rodziną, bo nagle dostała od Polskiego Związku Narciarskiego licencję. Tak, no więc jak mówi stare porzekadło, co wolno wojewodzie, to nie tobie narodzie. <laughs> No tutaj pozdrawiam mojego szanownego imiennika Atora z kanału Wideoprezentacji. Bo nie może być tak, że taki minister jedzie sobie na narty i tam na stoku musi obcować z jakimiś normalnymi ludźmi, że ktoś musi tam szwenda po stoku, jacyś wyborcy czy inna hołota. Nie, bo nie może tak być, bo gdyby taki normalny człowiek spotkał na stoku takiego ministra czy innego posła, no to mogłoby dojść do bardzo nieprzyjemnej sytuacji. No więc rząd działa, będzie walczyć z tymi tam hotelami, restauracjami i tak dalej, i tak dalej. I już walczy bardzo ostro. Ostatnio zrobił nalot na hotel, ponieważ w hotelu były dzieci, które grały w szachy. No. A w Polsce nie wolno, bo szachy to jest gra logiczna, a jak ktoś, jeszcze jak dziecko gra w gry logiczne, to może wyrosnąć na samodzielnie myślącego człowieka. A to będzie problem dla władzy. No, ale wydaje mi się, że nie jest tak źle u nas w kraju. Niektóre kraje, niektóre państwa mają znacznie lepsze pomysły, ponieważ no Portugalia na przykład ostatnio wpadła na pomysł, że po kryzysie tym obecnym będzie wywłaszczać ludzi, więc widać, że no nie jest u nas tak źle. Co prawda w Polsce już teraz można wywłaszczać ludzi. W Portugalii, rząd Portugalii tam mówi, że to tylko w jakichś tam specjalnych okolicznościach, gdy będzie to niezbędne jakby dla odbudowy tam czegoś tam po kryzysie, no to w Polsce tam możliwości wywłaszczenia jednak są znacznie większe dla władzy, więc wychodzi jednak na to, że jednak to w Polsce jest gorzej niż w Portugalii. Pani Georgetta Mosbacher otrzymała order, pani ambasadorka Stanów Zjednoczonych, jeszcze ambasadorka przez kilka dni, otrzymała order od prezydenta Dudy, order zasługi Rzeczypospolitej Polskiej. Nie wiem, jakie zasługi ma pani Georgetta Mosbacher dla Polski, wydaje mi się, że raczej skromne. No ale pojawił się, no i właśnie w związku z tym orderem pojawiło się oburzenie ze strony różnych tam prawicowych, niezależnych mediów, że jak prezydent Polski może przyznawać amerykańskiej ambasadorce order.
No więc może wyjaśnimy tutaj. Ten order, Order Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej, z definicji jest orderem przyznawanym obcokrajowcom. Obcokrajowcom czy tam cudzoziemcom, ewentualnie Polakom, obywatelom polskim zamieszkałym za granicą. No, więc jakby taki Polak zwykły, który mieszka w Polsce, nie może tego orderu dostać. No dobrze, ale wracając do jakby tych zasług, no bo okej, dobra, cudzoziemcy, ale tylko cudzoziemcy, którzy zrobili coś dla Polski. No nie zrobiła zbyt dużo, nie, powiedzmy sobie szczerze, nie zrobiła, była jakby trochę niesympatyczną ambasadorką, wtrącała się w wewnętrzne sprawy Polski, tam pouczała Polaków, mówiła, jak mamy się rządzić, jak się nie mamy rządzić, no tak traktowała nas troszeczkę jak namiestnik obcego mocarstwa. To nie ulega wątpliwości. Natomiast to oburzenie no, jest nieuzasadnione, ponieważ ten order, może tak sprawdźmy, komu był przyznawany ten order w historii. No ten order dostawały takie wybitne jednostki, tacy przyjaciele Polski, jak na przykład Silvio Berlusconi. No, nie wiem, jakie miał zasługi dla Polski. Kto tam jeszcze był? José Manuel Barroso, wybitny przyjaciel Polski. Kto tam jest jeszcze? Husni Mubarak, to przypomnę, to jest ten dyktator Egiptu, którego tam później jakby odsunęli od władzy. No, wybitny, przecież ile on zrobił dla Polski, tak? Pan Guy Verhofstadt, no przecież gdyby nie on, to Polski by już nie było, tak? No przecież to jest, przypomnę, <laughs> ten pan z Unii Europejskiej, który tam opowiadał w Unii Europejskiej, w Europie opowiadał, że w Polsce, w Warszawie przemaszerowało tam 60 czy 70 tysięcy faszystów, co oczywiście było wielką, totalną bzdurą. No ale jak pan Guy Verhofstadt coś takiego powie w Unii Europejskiej, no to wszyscy w to uwierzą. No oczywiście wśród laureatów, czy tam laureatów, zdobywców, no osób nagrodzonych tym orderem też były mniej znane osoby, takie jak na przykład Mario Soares, czyli słynny bodajże portugalski, moment, tak, słynny portugalski socjalista, komunista, działacz komunistyczny, <laughs> tak, taki wybitny przyjaciel Polski. Kto tam jeszcze był? No, Ricardo Lagos, chilijski działacz socjalistyczny, no. Był jeszcze na przykład pan Ion Iliescu, rumuński komunista, przyjaciel pana Ceaușescu. No takie osoby dostawały ten order i to, żeby było jasne, to nie, że one ten order dostawały w czasach, gdy Polska była państwem komunistycznym, tylko dostawała no później, jak już Polska nie była tym państwem komunistycznym, tylko takim zwykłym państwem, no tak zwanym demokratycznym, no nie powiem kapitalistycznym. Tak, ponieważ ten order był ustanowiony dopiero, zdaje się, w 1991 roku.
No, więc takich Polska ma przyjaciół i ludzi zasłużonych. Nie, no powiedzmy sobie szczerze, tego typu ordery się nadaje po to, żeby po prostu komuś zrobić przyjemność, tak, żeby o, by był u nas tutaj to co by wyjeżdża pani Mosbacher, o, no to my tutaj tak na pamiątkę, żeby pani o nas pamiętała, damy pani taki order. No po prostu się czasem przyznaje takie ordery, one nic nie znaczą. Są zresztą ordery, które można kupić, one gdzieś tam oczywiście spotykasz się z ludźmi, tu pokazujesz, o, order, mam order, no, a za co dostałeś? A za 20 tysięcy złotych. No takie ordery też są, więc ja bym się tym aż tak bardzo nie przejmował. Proszę tego nie traktować jako jakieś wybitne uhonorowanie zasług pani Mosbacher dla Polski, bo takowych nie było. Taśmy PiS-u wyciekły w Wałbrzychu. Jeden z pisowskich działaczy w Wałbrzychu dał się nagrać, ponieważ wiadomo, że Polska taśmami stoi, <laughs> rząd Platformy upadł właśnie między innymi z powodu tych taśm. Oczywiście ludzie byli podczas tych taśm platformerskich Sowy i przyjaciół, ludzie byli oburzeni nie tym, że tam na tych taśmach słychać, jak na przykład politycy Platformy planują wykończyć prywatnego przedsiębiorcę za to, że się nie chce podzielić pieniążkami czy czymś tam. Nikt się nie oburzał z tego powodu, że tam były planowane jakieś personalne zmiany po to, żeby państwo polskie mogło drukować pieniądze na potęgę i w ten sposób okradać ludzi, którzy mają oszczędności. Nikt się z tego powodu nie oburzał, ludzie oburzali się z powodu tam wulgarnego języka. No, znaczy oburzali się dlatego, że w telewizji o tym mówili, ale dobrze, to było dawno, nieważne, już zapomnieliśmy o Platformie, od tam 6 lat mamy inną zmorę. No, więc wyciekły taśmy, no, jakichś tam samorządowych działaczy i na tych taśmach słyszymy, jak jeden z działaczy pisowskich mówi, że tacy sami ludzie jesteśmy jak ci w PO czy SLD, niczym się nie różnimy i każdy jest pazerny, każdy by coś chciał, tylko różnimy się szefami. No i tam jeszcze... Aha, no i właśnie, no i to tam było dużo więcej, bo tam generalnie w tych taśmach chodziło o to, że jeden działacz PiSu tam jakby nękał i straszył drugiego działacza PiSu, no kwestie personalne, tak, bo to nie jest tak, że wszyscy pisowcy się kochają. Oni się tam jakby też... No, taki, tak jak pan powiedział, no są pazerni i każdy by coś chciał, a żeby coś dostać, no to trzeba jakby no się wykazać. Znaczy, no... Dobrze, no w każdym razie w związku z tymi taśmami, no tutaj jakby został rozwiązany komitet terenowy PiSu w Wałbrzychu. No, a wszyscy członkowie Prawa i Sprawiedliwości, którzy zasiadali w tym komitecie, zostali skreśleni z listy członków partii. Problem polega na tym, że gdyby, idąc tą drogą, to należałoby rozwiązać komitety terenowe w większości miast w tym kraju.
Zresztą mi się cała sprawa troszeczkę kojarzy z Węgrami. Przypomnę, bo na Węgrzech wiemy, że rządzi pan Orban, od wielu lat niepodzielnie rządzi, no ale właśnie czemu on tam tak rządzi, czemu on ma tam takie poparcie i nikt nie głosuje na nikogo innego, tylko wszyscy na tego pana Orbana głosują. Więc ja przypomnę, chociaż na pewno wiele osób pamięta, kojarzy, że tam na Węgrzech też była właśnie taka afera podsłuchowa, tam też wyciekły taśmy. Ktoś tam nagrał ówczesnego premiera, węgierskiego premiera Ferenca Gyurcsány'ego, socjalistę, żeby było jasne, z partii socjalistycznej, który powiedział, że kłamaliśmy rano, nocą i wieczorem i tam mówił jeszcze: i wówczas zresztą nic nie zrobiliśmy w ciągu 3 lat, nic! Nie możecie mi podać ani jednego poważnego środka rządowego, z którego moglibyśmy być dumni, poza tym, że na końcu odzyskaliśmy władzę z dna. Nic. Kiedy trzeba będzie rozliczyć się z krajem, powiedzą, co zrobiliśmy w ciągu 4 lat i co mówimy? No nie ma wielu opcji, nie ma, dlatego że spieprzyliśmy. Nie tylko trochę, ale bardzo. Tak mówił premier socjalistyczny Węgier i mi, przynajmniej mi się to kojarzy jakby z tym, co mówił ten działacz PiSu na taśmach. No oczywiście ktoś tutaj powie, że no, ale tam to mówił premier, a tutaj mówił jakiś lokalny działacz. No może mówił, podejrzewam, że ci jacyś tam ważniejsi działacze z samym prezesem mówią albo myślą podobnie. Może z wyjątkiem tego, bo tutaj ten działacz lokalny powiedział, że niczym się nie różnimy, tylko szefami. No <laughs> oczywiście prezes Kaczyński by tak nie powiedział. No, ale jestem przekonany, to jest moja opinia, żeby było jasne. Pozostali działacze, ci ważniejsi, myślą tak samo. No więc ostatnio mówiłem tydzień temu o nowym pomyśle PiSu, czyli o wprowadzeniu zakazu odmowy mandatu, no więc wygląda na to, że już wiadomo, jak to ma wyglądać, to znaczy, bo ja tak tłumaczyłem ostatnio, że w tym momencie jest tak, że jak nie przyjmiesz mandatu, to policjant kieruje wniosek do sądu i wtedy sąd wydaje wyrok zaoczny i ty się odwołujesz od tego wyroku, jeżeli masz jakieś silne dowody, to zostajesz uniewinniony. Natomiast teraz po tych zmianach, jeżeli te zmiany przejdą, to ma być tak, że ty nie przyjmujesz mandatu, więc państwo umawia się z tobą, że ty jednak przyjąłeś ten mandat i masz w ciągu tygodnia zapłacić ten mandat, a potem możesz się odwoływać do sądu, jak ci się chce, biegać, pisać pisma, wynajmować prawnika i tak dalej, i tak dalej. To możesz się z tym pieścić. Aha, no i oczywiście wersja oficjalna jest taka, że to jest dlatego, że te mandaty związane właśnie teraz z tym grzybem, którego mamy, i z tymi wszystkimi obostrzeniami są nieprzyjmowane przez obywateli i sądy je odrzucają. No i jeżeli obywatele nie będą mieli możliwości, żeby nie przyjąć tego mandatu, to część z nich machnie ręką i nie odwoła się do sądu i wtedy będą to musieli zapłacić. To jest wersja oficjalna, natomiast tutaj pan Otoka Frąckiewicz z kanału Pitu Pitu, czy jakoś tam, no pan Otoka Frąckiewicz, wszyscy kojarzą, kto to jest pan Otoka Frąckiewicz, właśnie zauważył i zasugerował, że to może mieć związek z raportem Najwyższej Izby Kontroli, według którego średni czas rozpatrywania spraw za rządów PiS-u, i teraz uwaga, zagadka, zwiększył się czy zmniejszył? Zwiększył się! <laughs> No, więc żeby jakby zmniejszyć ilość spraw, a przez to zmniejszyć czas trwania tych spraw, no bo jeżeli sędzia będzie miał na głowie nie 10 spraw, tylko 9, bo ktoś się nie odwoła do sądu i nie będzie, to sędzia nie będzie musiał się tym zajmować, no to dzięki temu czas tych spraw będzie krótszy. Inflacja w Polsce oficjalnie miała wynieść tam 3 czy 3,5%, nieoficjalnie, znaczy tam nieoficjalnie, no ja już mówiłem, z inflacją to jest tak, że wszystko zależy od tego, jakie produkty weźmiesz do koszyka inflacyjnego i bierze się jakieś tam specyficzne produkty, a potem się mówi, że no owszem, tam pomidory zdrożały 20%, ale lokomotywy staniały 20%, więc w sumie to mamy inflację na poziomie 3-3,5%. Ale no, więc to jest jakby taka oficjalna metoda liczenia tej inflacji. Natomiast są różne inne, nieoficjalne metody, to znaczy może to nie jest metoda liczenia inflacji, ale to jest jakby skutek, świadectwo. No więc pan prezes NBP zapowiedział, że może w przyszłym roku zostanie wprowadzony banknot 1000 złotych w Polsce, 1000 złotych. Więc z tej okazji ja bym chciał przypomnieć, jak to było z banknotami Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Przypomnę, że w 95 roku była denominacja i przed denominacją były na przykład banknoty 2 miliony złotych i ludzie byli milionerami i zarabiali te miliony złotych. Tylko że po denominacji te 2 miliony złotych zmieniło się w 200 złotych. Ale to nie było od samego początku tak, że ludzie byli tymi milionerami i zarabiali te miliony złotych. Nie, no kiedyś te pensje były jakieś tam bardziej zbliżone do tych dzisiejszych. Taki przeciętny człowiek to zarabiał tam, nie wiem, te 2, 3 czy ileś, czy 5 tysięcy złotych. Może właśnie przypomnijmy, jak te banknoty wyglądały.
W 75 czy 4 chyba pierwsze się te banknoty pojawiły, gdzieś tam w tamtych okolicach, 74, 5 rok, pojawiły się te właśnie banknoty, które znamy jeszcze sprzed denominacji, ale wtedy, w tamtych czasach, w 75 roku, to były banknoty 100 zł, 200 zł, 500 zł, 1000 zł, tak? W 77 wprowadzili banknot 2000 zł. W 82 wprowadzili banknot 5000 zł. W 87 wprowadzili banknot 10 tysięcy złotych. W 89 dopiero wprowadzili banknot 20 tysięcy złotych. Czyli ten banknot, który 6 lat później podczas denominacji był warty dzisiejsze 2 złote, wtedy był najwyższym nominałem w Polsce. W ciągu 6 lat ten pieniądz się tak zdegenerował, że z najwyższego nominału spadł do 2 złotych dzisiejszych. No, w 89 20 tysięcy złotych, 50 tysięcy złotych, 100 tysięcy złotych, w 9, to już przepraszam, 50 tysięcy było najwyższym banknotem w 89, 100 tysięcy pojawiło się w 1990, 200 tysięcy pojawiło się, dobra, też w 89, ale już pod koniec 89, później było 500 tysięcy złotych w 1990 i milion złotych w 91 i w 92 2 miliony złotych. No, więc widać, że PiS idzie tą samą drogą, czyli będzie zwiększać nominały, czyli no, w 95 po denominacji 200 zł było najwyższym nominałem i jak ktoś miał 200 zł, to mógł szaleć. Ja pamiętam, za łebkę jeździliśmy, mieliśmy w Nysie taki supermarket, sam supermarket był jedyny w Nysie hipermarket gdzieś tam pod koniec lat 90. I rodzice robili zakupy na 100 zł i ładowali do wózka wszystko, co tam było na półkach i był pełen wózek i się płaciło 100 zł i się wychodziło z wózkiem pełnym zakupów. No, a dzisiaj mamy już banknoty 500 zł, a za rok albo 2 lata będziemy mieli banknoty 1000 zł, a za 5 lat będziemy mieli banknoty 2000, potem 5000, 10 tysięcy, 20 tysięcy, 50 tysięcy, 100 tysięcy, 200 tysięcy, 500 tysięcy, milion i 2 miliony, czyli zatoczymy bardzo piękny krąg. Aczkolwiek jest w tym wszystkim jeden maleńki plusik, jeden pozytyw. Plus tego wszystkiego jest taki, że może jednak pan Kościński tak szybko nam nie zlikwiduje gotówki, skoro mają wprowadzić nowy banknot 1000 złotych. No ale z drugiej strony, kto ich tam wie.